Cześć, witajcie, z tej strony Donatewski, witam was w Minecraft Przygoda. A dzisiaj, co dzisiaj będziemy... Matko Bosko, który mi to tak pisze? A co dzisiaj będziemy robić? A dzisiaj będziemy tutaj tą wioskę wykańczać. Wykańczać, dobra. Trzeba było poprawić. No, tutaj będziemy zagrody robić. Chyba będzie git, dzisiaj odcinek. Tutaj drzewa w końcu dzisiaj jest godzina 17. No, miałem trochę wcześniej nagrywać, już wczoraj. Ale nie wiem, czemu nie nagrałem. Dobra, tutaj jest handlarz. Ja oczywiście tutaj główki wyhandlowałem. Te dwie. I te dwie tutaj. A i jeszcze tą. Tylko pierw zrobimy sobie tą tutaj zagrodę dla krów. No i może przestanie w końcu padać. To chyba tylko tyle się zmieniło od ostatniego odcinka. No chyba tak. No, tam nic nie zrobiłem, a nie tutaj za tym domkiem była taka dziura. To ją trochę załatałem. Powinno być git. Teraz szukamy jakiejś... Dobra, mamy furtki, mamy płotki, tylko trochę ich mało jest. Dobra, idę jeszcze. Tutaj jest dużo. Tutaj nie ma. Tutaj są tylko niektóre główki, bo niektóre są jeszcze tam w polarni. No i w sumie nic tutaj więcej nie ma. No. To możemy iść, a tutaj sobie mam crafting i piecyk. To też fajnie. A nie, czekaj. Ja wziąłem to i skraftowałem, czy nie? Bo teraz już nie wiem. Gdzie to są główki? Dobra, mam. Bo tam jeszcze było do wyhandlowania piecyk hutniczy. To się bałem, że też go nie zrobiłem. I gdzieś mi tutaj jakieś warkocze, tutaj te warkotło. Gdzie one tutaj są? Bo słyszałem coś warczy, tylko nie wiem co. Chyba, że w domku tutaj. Nie. O. Tu się tak o. Jakieś to popsute jest. Dobra, idziemy tam, bo tam chyba raczej nie powinno być żadnego potworka. O, albo na dachu. Aczkolwiek nie wiem, czy na dach się... Będzie się dało. No to będę spał najwyżej na dachu, trudno. Dobra. Dobra, trochę ten... O, a ten co tam robi? Dobra, nieważne w sumie. O, tam to jeszcze trzeba zrobić jakoś. Bo ten projekt będę już kończył. Powoli, tak, no bardzo powoli. No bardzo szybko. Ale to jest mało ważne. Bo trzeba też skończyć las brzozowy.
Dobra. Jakieś powiadomienia z Instagramem przychodzą. A właśnie, propos Instagrama, zapraszam do linku w opisie chyba będzie. To proszę wejść i zostawić mi <clears throat> obserwację. Dziękuję. No. Nie tak daleko. Dobra, zagroda jest zrobiona. Pięknie tutaj. Także no, ja tutaj przyprowadzę kilka krów. Może jakieś tutaj na wolności będą. To się rozmnoży tak, żeby kilka było. Bo kóz to tu na razie nie ma. Są tu jakieś krowy? Chyba nie. Halo, krowy jakieś tutaj są? O, tam coś jest. Czy mi się wydawało? Wydawało mi się. O, jest jedna krowa. Ale to chyba tylko jedna. To chodź. Idzie? Idzie. Żeby się nie zerwała. Tu chyba gdzieś jeszcze jedną widziałem. Chyba. Jeśli, co tu? A, dobra, to są te tam moje wiśnie. O, kolejna krowa. Jeśli widzowie macie jakieś te pomysły, co by tutaj można byłoby zbudować. No tutaj, czy gdzieś tam w centrum wioski, no też można by było. Nawet tutaj na tych obrębach, no, obszarach, gdzie teraz jestem, to możecie napisać w komentarzach. No. A ja może wybiorę i zbuduję jakiś komentarz. Czy no, budowlę w sensie, czy coś podobnego. Dobra, a my tu teraz wracamy krowami. O dziwo się jeszcze nie zerwały. Tutaj chyba bym też zrobił jakieś te drzewa. Ewentualnie tutaj jeszcze jakiś dom. Dał jeden. Dobra, chodźcie tutaj tu. Tutaj zapraszam. Po kolei, po kolei, dobra. Wy tutaj się porozchodźcie. Może mi nie uciekniecie. A my teraz idziemy po pszenicę i je spróbujemy jakoś rozmnożyć. Dobra, dwie na razie będą. Chodźcie tutaj. Zobaczmy od razu, czy wyjdą. Wyjdziecie tutaj?
Nie wyjdą. A czekaj, jak się odpalało hitboxy? Plus H? Nie. B? O. Nie, to nie wyjdą. A nie, małe mogą wyjść. Mhm. No małe tak. A nie, to jest ten. Exp, dobra. Skąd ja mam 4? Może dziś handlowałem? Nie wiem. Bardzo możliwe. B, tak? Tak, to było B. No i tutaj by jakieś jeszcze krzaki, ale tak, żeby mi żadne wieśniaki nie powchodziły. Ale wieśniaki chyba mogą wyjść wtedy. A propos wieśniaków, to teraz będziemy robić wieśniaki. W sensie nie ja. Wieśniaki będą robić wieśniaki, tylko pierw trzeba je uleczyć. Dobrze, widzowie. To teraz tak. Byłem w netherze, trochę pozbierałem. Krowy już tutaj dorosły? Nie, jeszcze nie. Ale chyba da się je rozmnożyć. Ale oczywiście nie o czym. Czekajcie, ja tu tylko po pszenicę. Tutaj nie. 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 Tak. Zobaczmy, czy da się rozmnożyć, czy nie. Nie. To teraz tak. Jak się robi potki na leczenia? Dobrze, widzowie. To ja już wiem, jak to się robi, więc tak. Potrzebny nam jest oko pająka, proszek, no proch strzelnicy, strzelniczy i redstone. Proszek strzelnicy tutaj mam. Redstone'u tutaj raczej nie będę miał, ale mam oko pająka. To teraz tylko cukier. O, tutaj akurat mam. I chyba będę jeszcze musiał mieć grzybki. Grzybki też mam. Tak się chyba robiło oko pająka sfermentowane. Coś już na mnie warczy. Właśnie, no, o tym mówiłem. Nie tak? A to jak to się robiło? Czekajcie, tutaj powinno być oko... O, sakiewkę można. To już wiemy, co będziemy robić w następnym odcinku. O, i to. A, normalny grzybek taki. Dobra, dobra. Tutaj więcej oczu. Buteleczki, buteleczki to teraz. To czy ja mam ten, normalne grzybki? Właśnie chyba nie mam. No, miałem chyba iść po nie gdzieś kiedyś. Dobra. To ja idę robić te potki. Tylko pierw muszę mieć sfermentowane oko pająka. Buteleczki wezmę od razu, bo tam chyba nie mam. Dobra, czekajcie. Teraz będzie chemia z Donatewskim. No, patrzcie, patrzcie, tutaj o.
No, także mamy 3 potki. Dobra, ja je schowę, bo ja miałem swoje szczęście, to ja bardzo szybko zgubię. I teraz jeszcze musimy znaleźć 3 jabłka, żeby je na złoto dać. Na złote jabłka. Chyba będę miał gdzieś je w magazynie. Albo że one były tu, albo gdzieś tu. Nie, to ja dobra, idę tutaj. O, i są tu. No blisko byłem. Czekajcie, ja sobie tych bloków tutaj trochę więcej wykopię. I teraz tu. Dobra, może się nie wykoleją. Ała. Panowie, idziemy tu. Tu. O, idą, dobra. Chodźcie tutaj, pięknie. Ale szybciej truptamy, szybciej, szybciej. Dobra. Dobra, chodźcie do kościoła, będę was wypędzał szatana. Chodźcie. Robimy egzorcyzmy na wieśniakach. Jeden tu, drugi tu. O, Jezu, jak pięknie. Dobra. No i pięknie. Dobra, ja je tu na razie zamuruję. To by mi nic tu nie weszło. I ile to? 4 minutki. No to za 4 minutki się widzimy. No takie szybkie to będzie. Ale nieważne. Ważne, żeby było. Tutaj krowa <gasps> jest duża, dobra, pięknie. Mi się to podoba. Mało ich jest, jakby było tak z 10. Dobra, nie przestajmy. 10 to by było za dużo. I czy teraz mogę iść spać? Tak, mogę. Tylko żeby one mi nie zniknęły. Są beboki. A i są beboki, jak nic tutaj nie ma. Dobra, słyszałem Endermana. I są beboki. Halo, halo, ja chcę iść spać. Ale te krowy są piękne. No lamy też. O! Dobra, są ogórki. I pan pająk. Dobra, Że kuchnię. Dobra, idź mi, bo mi to zaraz rozdupczy tutaj cały ten teren i będę miał wioskę, bez wioski. Dobra, on się zesrał, że mi to wybuchnie. Właśnie się spocił trochę. Masakra. Dobra. No Boże święty, niech mi ten Enderman idzie, bo jak mu zaraz strzelę klapka, to się nie wyrobi na zakręcie. Dobra. Biegam. No nie, no. <laughs> No nie. Pewno gdzieś do... Chodź tu, ja ci zaraz look my eye czy coś. Noż dwa tutaj populują. Edzie, Eduś. Dobra. Jeszcze mi dwa bloki kradły. No ścianę też mi rozebra... <laughs> No nie. Trzeba ją załatać. To rano. Chłopy mi co dom rozbierają. O, tam ogórek już ten. On chyba też się idzie wyegzorcyzmować. Chłopy, co mi ścianę ukradły. Masakra. Dobra. Dobra, to już niech już tak zostanie. Mam nadzieję, że mi żadne ściany już nie rozbiorą. Kuźwa Enderman, bo budowniczy normalnie. Dobra, nie, to mi daj, bo to dla mnie ważne jest. O, w ogóle jak rozbierałem te pszczoły, czy wrój, bo jak to dziwnie zabrzmiało, kurde. Jak ścinałem drzewa, o, to brzmi dobrze. Nie ma tu ogórka? Raczej nie. Właśnie się wystraszył się zombie. O! Nie. Ale się tyle, kurde. A kysz szatanie, kysz, kysz. O! Wydupcyło mi tego. Kysz szatanie. Z mojej ziemi. A fe szatan. Chyba, nie wiem, coś takiego. Ała, pacnął mnie. Kysz szatanie z mojej ziemi. Dobra, na razie jednego wyegzorcyzmowaliśmy, jeszcze drugi. Zobaczymy tego trzeciego. Bo ten trzeci to tak... Może coś z nim będzie, nie tak. Znaczy on był leczony dwa razy, ale coś go udupiło. Więc nie za ciekawie.
Puk, puk. O, jest. <gasps> Jakie promocje, kurde. Panie wieśniak. No, tylko pan sobie zmieni stację roboczą, to będzie git. Dobra, tam są... O, tam chyba już wszystkie są takie uleczone. Z tego co znaczy, no jednemu głowy wystaje, a drugiemu jeszcze nie. Panie, weź się pan ulecz. Dobra, czekamy, aż się uleczy. Ej, zimno mi jest. A jest strasznie gorąco. Dobra. O, w ogóle mi łuka dropnął. Mogło się zostawić. Aczkolwiek nie, bo wy to jeszcze nie jesteście niepoczytalne.
Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do następnego, ale przed tym zachęcam do zasubskrybowania, wejścia na mojego Instagrama, Discorda. No jeszcze raz subskrybujcie. Dziękuję.